Dzień dobry, Renault Clio Grand Tour, czyli kombi trzeciej generacji. Pokażę, jak wygląda z zewnątrz i w środku. Jest to 2008 rok. Bardzo ekonomiczny silnik diesla 1.5, średnie spalanie około 4 litrów. Takie małe kombi. Z wyglądu nic ciekawego, podstawowe autko, które mało być w dobrej cenie dla każdego klienta, któremu nie starcza zwykłe Clio w hatchbacku, tylko w kombi. Już mamy jeszcze relingi, możemy sobie założyć bagażnik, więc auto praktyczne jak najbardziej. Tak wygląda środek. Elektryczne szyby, plastikowa rączka, jakiś schoweczek, drobne rzeczy. Fotel regulowany góra, dół, przód, tył i oparcie. Czyli taka podstawa. A tak wygląda w środku deska, zegary, kierownica, regulacja radiem mamy tutaj w kierownicy. Tutaj mamy taką małą półeczkę, nawiewy, regulacja nawiewów, siła. Tutaj jest akurat radio nieoryginalne. Tutaj włączamy sobie klimatyzację. Skrzynia jest pięciobiegowa, manualna. Tu też jakiś schoweczek. Tutaj mamy ręczny, gniazdko, taki delikatny schowek na telefon, tutaj na napój. Niestety podłokietnika brak. Tak wygląda jeszcze deska. I tak jeszcze wygląda przejrzystość, widoczność jest dosyć ok. Z tyłu jest nawet nie jest taka duża szyba, ale dobrze widać, boczne szyby są bardzo duże, więc wszystko widać. Fotel mam pod siebie ustawiony, mam 1,77 m wzrostu. Do sufitu jeszcze mam ponad 10 cm. Tutaj mogę sobie oprzeć rękę wygodnie, tutaj niestety nie, ale miejsca spokojnie jest, żeby się nie stykać z drugim jakby pasażerem. I teraz przejdziemy teraz na tylną kanapę. Fotel tam mam ustawiony pod siebie, siadam z tyłu. Przypominam, jest to Clio, więc tutaj nie liczmy na dużo jakoś super miejsca, ale tutaj jeszcze mam około kilku centymetrów. Fotel jest wyżej, więc nogi sobie mogę też wsunąć pod fotel. Spokojnie, spokojnie mogą sobie tutaj dwie osoby podróżować, trzy już troszkę gorzej. Niestety nie ma tutaj żadnego zagłówka. Przepraszam, podłokietnika. Taki jeszcze szybki rzut na deskę przednią. Tutaj nie będziemy się za bardzo wywodzić, bo nawet nie mamy tutaj nad czym.
Teraz przejdziemy sobie do bagażnika. No i tutaj, że to jest auto kombi, to tutaj zyskujemy. I proszę zobaczyć, jaki bagażnik jest duży, głęboki. Tutaj pod podłogą, pod tą szmatką mamy naprawczy zestaw. Roletka. Więc bagażnik jak na tą klasę jest naprawdę spory. Tak to wygląda małe miejskie autko rodzinne, żeby coś sobie przewieźć dużego. Mamy psa, jeździmy na narty, na wakacje, częste wypady. Cenowo jest w bardzo fajnej cenie to auto. Więc tak by to wyglądało. Dzięki, pozdrawiam.